W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie mojego serca, ponownie staję przed Twoją obecnością, aby podziękować Ci za ten piękny dzień, który mi dajesz. Dziękuję za nieskończoną miłość, którą mi okazujesz, za Twoje wielkie miłosierdzie wobec mnie, za to, że nigdy mnie nie opuszczasz, że nie zostawiasz mnie samego, że zawsze czuwasz nad moimi krokami jak troskliwy ojciec nad swoimi dziećmi. Pozwól mi cieszyć się dzisiejszym dniem pełnym radości, ponieważ przygotowałeś dla mnie i dla wszystkich, którzy wierzą w Twoje słowo, wiele błogosławieństw. Wszystko, co czynisz, jest doskonałe. Wszystko, co umieszczasz na świecie, jest dobre. Pomóż mi zawsze rozpoznawać, że Twoja miłość jest niezbędna w moim życiu, że tylko dzięki Tobie mogę cieszyć się zdrowiem i mieć dom, do którego mogę wrócić. Dziękuję, że zawsze zapewniasz mi potrzebne pożywienie, aby odzyskać siły. Oświecaj każdy moment mojego życia i pozwól mi otrzymać Twoje potężne błogosławieństwo. Składam wszystko u Twoich stóp w tym dniu, moje marzenia, moje nadzieje. Proszę, przyjmij je, o niebiański Ojcze. Zawsze błogosław moje kroki, usuń moje lęki i zmartwienia. Daj mi dużo odwagi i mądrości, abym mógł stawić czoła moim bitwom, obowiązkom i troskom w najlepszy możliwy sposób. Obdarz mnie dniem pełnym Twojego pokoju, Panie niezrównany, i napełnij swoją obecnością każdy zakątek mojej duszy. Niech ten dzień wydobędzie ze mnie to, co najlepsze, aby moje działania przynosiły szczęście, nadzieję i wiarę tym, którzy najbardziej tego potrzebują. W ten piękny poranek pragnę również w szczególny sposób prosić za moją rodzinę, abyśmy razem mogli rozpocząć dzień z wielką radością i nadzieją. Daj nam zawsze pewność, że kroczysz obok nas, że zawsze jesteś gotów przyjść nam z pomocą. Bądź schronieniem, którego potrzebujemy, gdy czujemy się przytłoczeni jakimkolwiek problemem. Panie mój, zawsze obdarzaj nas swoją nieskończoną miłością. Utrzymuj nas razem i daj nam zrozumienie, którego potrzebujemy, aby sobie wybaczać. Dziękuję, że kochasz mnie w moich mocnych stronach i słabościach. Błogosławiony Panie, w moich błędach i smutkach. Dziękuję, że planujesz moje życie zgodnie ze swoją świętą i doskonałą wolą. Dziękuję, dobry Ojcze, że przychodzisz do mnie, aby wszystko ukształtować, że przychodzisz, aby oczyścić moje błędy i dać mi możliwość powrotu do Twojej obecności za każdym razem, gdy zraniony i zawstydzony oddalam się od Ciebie.
Bardzo Ci ufam, Wszechmogący Boże, i chcę przeżyć ten dzień z wielką radością i nadzieją. Chcę cieszyć się wszystkimi błogosławieństwami, które mi dajesz, mimo wszystkich moich niedoskonałości. Dziękuję, że akceptujesz mnie z całym tym, co jest w moim życiu. Proszę, każdego dnia dawaj mi więcej Ciebie, a mniej mnie. Zawsze przybliżaj mnie, ukochany Panie. Nie odchodź ode mnie. Obdarz mnie swoją siłą, mądrością i towarzystwem, abym mógł osiągnąć moje marzenia, pragnienia i cele. Składam całą moją ufność w Tobie i oddaję się Twojej miłości. Wiem, że słuchasz mojej pokornej modlitwy, że Twoje uszy zawsze się pochylają, aby mnie wysłuchać. I wiem, że obdarzysz mnie radością przeżywania tego dnia z ludźmi, których kocham. Wiem, że zawsze będziesz ze mną we wszystkim, czego dziś mogę się nauczyć. Kieruj moim życiem, prowadź moje kroki i nigdy mnie nie zapominaj, Panie. Wierzę, że tak będzie. O to wszystko proszę i dziękuję w imię Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Panie, gdy zbliża się cisza poranka, niech Twój Duch Święty dotknie moich myśli i oczyści je z wszelkiego niepokoju. Nie pozwól, aby w moim sercu zakorzenił się lęk. Zamień go w ufność, a każdą troskę w pewność, że Ty jesteś ze mną. Pozwól mi rozpoznawać Twoją wolę w drobnych sprawach. Niech moje oczy będą otwarte na Twoje znaki, a moje uszy czułe na Twój głos. Uczyń mnie naczyniem Twojego pokoju dla świata, który krzyczy w ciemności. Jeśli dziś napotkam ból, pomóż mi go nieść z pokorą. Nie pozwól mi upaść pod ciężarem problemów. Bądź moją siłą, gdy słabnę, i moim światłem, gdy nie widzę drogi. Obdarz mnie cichością duszy, bym potrafił przebaczać nawet tym, którzy mnie zranili. Niech Twoja łaska uleczy każdą ranę, którą noszę w sercu. Uczyń mnie świadkiem Twojej miłości, nawet w najtrudniejszych chwilach. Dziękuję Ci za każdy oddech, za każdy promień słońca, za każdy uśmiech, który dziś spotkam. Dziękuję, że mogę zacząć ten dzień w Twojej obecności, świadomy, że nie jestem sam. Jesteś moją nadzieją i fundamentem, na którym mogę bezpiecznie budować. Panie, zamykam tę modlitwę w ciszy serca i oddaję Ci wszystko, czego jeszcze nie rozumiem. Naucz mnie ufać, nawet gdy nic nie widzę. Bądź światłem mojej duszy od rana do zmierzchu. Amen.